To dlaczego Donald Tusk ryzykuje destabilizację naszego państwa, ryzykuje jakieś zamieszki, ładuje się w tą awanturę, nie mając żadnych argumentów w to, że wyniki zostały sfałszowane i tak naprawdę nie wierząc w to, że te wyniki zostały sfałszowane? No, odpowiedź jest jedna. Czym żyli Polacy, zanim rozpętano histerię o fałszerstwa wyborów? Ano tym, że Donald Tusk przegrał wybory, że nie wiadomo, czy dalej będzie premierem, że mamy problemy w koalicji, że tu Hołownia się stawia z jednej strony, z drugiej strony Lewica, Kosiniak-Kamysz, jakieś rozmowy o zmianie umowy koalicyjnej, jakaś tutaj krytyka, próba wykazania, kto zawinił, że Trzaskowski przegrał, wyciąganie Tuskowi tego wywiadu Rymanowskiego, gdzie powoływał się na Jacka Murańskiego. No o tym była dyskusja, że władza Donalda Tuska się chwieje, że to skończył się Donald Tusk, że będzie musiał oddać władzę albo teraz, albo za rok, albo za 2 lata. Cała Polska mówiła o tym, że Tusk traci władzę, Tusk się kończy, Tusk robił błędy. A o czym teraz cała Polska mówi? No, że wyniki wyborów być może zostały sfałszowane, że nie wiadomo, czy Karol Nawrocki będzie prezydentem. Z punktu widzenia Donalda Tuska to, że uwaga wszystkich została przekierowana w kierunku tego, że wyniki być może zostały sfałszowane, to jest zmiana na plus, bo już nikt nie mówi o tym, że Tusk zawalił te wybory, że Tusk jest beznadziejnym premierem, że Tusk prowadzi Polskę w bardzo złym kierunku, że mamy beznadziejny rząd, który nie realizuje obietnic, który Polacy przestali temu rządowi ufać i być może w kolejnych wyborach odbiorą temu rządowi władzę. I według mnie to jest jedyny powód, dla którego Donald Tusk brnie w tą awanturę. To znaczy Tusk wie, zostało parę dni dosłownie do wakacji, zaraz Polacy rozjadą się na urlopy, nikt już nie będzie interesował się polityką, potem przyjdzie za parę miesięcy jesień, nikt nie będzie pamiętał tej awantury, w wyniku czego uda się taką ucieczką do przodu uciec od tych wszystkich dyskusji o zmianie umowy koalicyjnej, o problemach tego rządu i problemach Donalda Tuska. Czyli według mnie, czy to jest prawda, to nie wiem. Donald Tusk, brnąc w tą awanturę, zapisując się do tej sekcji psychiatrycznej Romana Giertycha, próbuje po prostu odwrócić uwagę od prawdziwych problemów tego rządu, od prawdziwych problemów naszego państwa, tworząc jakieś złudzenie, że ktokolwiek ma tu jakiekolwiek wątpliwości względem uczciwości tych wyborów. Podsumowując, czy wyniki wyborów zostały sfałszowane? Nie, nie ma na to żadnych argumentów, żadnych dowodów, żadnych przesłanek, nic poza wzmożeniem Romana Giertycha nie wskazuje na to, że z wynikami wyborów jest cokolwiek nie tak.